Powodów, by zbliżyć się do tej pasji, jest naprawdę sporo.
Uspokajające. Dla nerwusów to jest uspokajające, bo się muszą skupić i, i małe rzeczy składać.
Że można zrobić to, co się chce. Składam i kleję, tak. Że można się fajnie pobawić i że nigdy to nie jest takie niemiłe.
O, uczy cierpliwości, poznaje się historię, poznaje się technikę. Przez erę komputerów modele y, trochę straciły na ważności.
Dokładność tych wszystkich modeli, ten praca poświęcona na to, żeby te modele tak super wyglądały, odwzorowanie jeden do jednego.
A miłośnicy modelarstwa w miniony weekend w Bytomiu spotkali się już po raz dwudziesty.
U mnie akurat wystawiam się w kategorii lotnictwo odrzutowce F czterdzieści osiem, seniorka. Wystawiam model F dwadzieścia dwa Raptor w malowaniu z gry Ace Combat siedem. Ja akurat robię ten model od maja zeszłego roku. Dla mnie akurat to jest relaksujące. Daje to satysfakcję, jak się spędzi te powiedzmy trzy miesiące na tym modelu i widzi się efekty pracy końcowe, to czasami po prostu bywa to zadowalające.
Tym razem w hali na Skarpie odwiedzający Międzynarodowy Festiwal Modelarski mogli zobaczyć aż tysiąc pięćset czterdzieści trzy modele. Większość z nich walczyło o zwycięstwo w kilkunastu różnych kategoriach konkursowych. Nie zabrakło także czarnych diamentów.
Modelarze starają się właśnie stworzyć miniaturę mm, takiej maszyny odwzorowaną według, dokładnie według posiadanej dokumentacji, zdjęć, takich rzeczy, które, które, do których ma dostęp. Często jest mniejszy, większy, to wszystko zależy od tego, z jakiej epoki jest, jest dana maszyna. Ale starają się to jak najlepiej oddać oglądającemu, że tak faktycznie to w tej skali wygląda, tak jak wyglądało to w rzeczywistości. I teraz, mając przed sobą taki model, musimy ocenić, jak bardzo udało się temu twórcy odwzorować tą rzeczywistość. To jest nasze zadanie, porównując z posiadanym materiałem, ocenić, no i wybrać ten model najlepszy spośród przedstawionych.
Czołgi, samoloty, samochody czy statki prezentowało aż czterystu siedemdziesięciu sześciu wystawców z Polski, Czech, Słowacji, Litwy, Węgier i Niemiec. Podczas tegorocznej edycji festiwalu padł absolutny rekord frekwencji.
Okropnie dużo pracy, ale to też sporo osób, które są mocno zaangażowane i należy o nich wspomnieć. Z wielu wolontariuszy, wiele osób zaangażowanych, w tym przede wszystkim pasjonatów, którzy reprezentują różne zawody, ale przede wszystkim tutaj reprezentują swoją pasję i talent.